Siema, dzisiaj zmieniamy sprzęgło.
Jest na setka.
Pierwszy raz będę robił coś tak trudnego, coś tak inwazyjnego w aucie, bo oczywiście trzeba zrzucić skrzynię. Jest Boże Ciało, więc Bóg dał mi 2 dodatkowe dni wolne, żeby wymienić sprzęgło. I mam nadzieję, że w te 2 dni się uwinę. W mojej mądrej lekturze jest 27 kroków, jak odłączyć skrzynię. Nie będę was zanudzał. Będzie speedrun. Tutaj możemy zobaczyć tył silnika i czemu chcę wymienić uszczelniacz główny wału, czyli to. To jest dlatego, że możecie zobaczyć wszędzie olej, olej napierdala cały. Cały ten tył silnika jest mokry. Ogólnie cały silnik jest uwalony olejem. Tutaj jest miska, widzicie, cały jest zapocony. Nie spuszczałem oleju z silnika, bo jest przechylony, więc nie powinno mi tutaj wyciec nic, ale zobaczymy. Staram się nie uprzedzać faktów, bo miałem to też wymienić w 2 dni, a mija 3 tygodnie zaraz.
Mój geniusz mnie przeraża, bo nie dość, że to jest inne, kupiłem inne niż powinienem, to jeszcze próbowałem wbić z powrotem tą panewkę tylną młotkiem i jak widzicie, rozjebałem to. Jest rozjebana i chuj. Zgodnie z zasadą rozjebać dwie rzeczy, naprawić jedną, myślę, że wymiana linki sprzęgła mnie nie przerośnie. Jest, kurwa! Siema. Jest 11 sierpnia ogólnie. I nie udało się. Nie udało się ani w 2 dni, ani w miesiąc, ale za to w 2 miesiące może się uda. To jest koło, kurwa. To jest koło zamachowe od pana Otoczaka. Dopiero co odebrałem. Zobaczymy, czy mi złomu nie wysłał. Strasznie się jaram. Za dużo zapłaciłem za to ogólnie. O chuj. <laughs> O ja pierdolę. Zajebiście, zajebiście to wygląda. Tak wygląda stoczone koło. Mówili, że się nie da, a się da. Patrzcie, jak dużo jest stoczone. To jest oryginał, a to jest to moje nowe. 3,6 kg, a ori ponad 6. Jest mały problem. Nie ma jedynki, nie ma trójki. Nie wiem, czy jest dwójka i jest czwórka. Mój kolega z grupy Cinkusów, Grzesiu, pozdrawiam Grzesia, bo mi bardzo pomógł. Powiedział, żeby to odkręcić, zobaczyć, jak to tam w środku wygląda. No, pewnie coś rozjebaliśmy jednak z Iwanem. Tutaj, jak widać, wyjebałem tą gumę. Nie ma jej. W sumie, bo mi na niej nie zależy. Tutaj można zobaczyć. Nie wiem, czy to widać. To ma kurwa taki koniec, taki plastik na końcu. I chyba ten plastik właśnie jest rozjebany. Pomijam już to, że w ogóle tak nie ma być, nie? O, mniej więcej tak. Mniej więcej tak to ma być. I to się nie ma kręcić nawet, nie? Więc chyba jest rozwalone.
To myślałem, że było rozwalone. Nie. To po prostu ma wejść tutaj, to jest wszystko. Kurwa. Udało się. Ciężko było, ale no nie do końca to nawet wyszło, bo tutaj ten czarny pierścień jest trochę kurwa źle. Jest trochę źle, ale chodzi. Uwaga, chwila prawdy. Jasny chuj! Ale to chodzi, ja pierdolę. Tak jest, to jest to. Ja pierdolę, ale zajebiste. Ja kurwa będę tu przychodził tylko, żeby biegi zmieniać, tak zajebiście to chodzi. No kurwa! Musi paliwo jeszcze podać. No. Jebaniec, nie. Idę sprawdzić, czy paliwo ma, bo w filtrze nie było nic. Trochę jest. Wcześniej nie było nic. Czyli pompka podaje. No kurwa nic no. Ale kurwa mać. Kurwa jeździ jeszcze.
Jadę właśnie 70 na godzinę. Coś się kurwa czasem gaz blokuje i nie wiem, czy to strzela z wydechu, czy wydech klupie o coś, ale jak odejmę gaz, to jest takie. O kurwa, no klei jak wściekły. Sprawdzę teraz. Kurwa mać, ale klei, ja pierdolę. Jest zajebiście, jest dobrze w chuj. Dobra, opłaciło się, jest zajebiście, polecam każdemu to zrobić. Polecam każdemu to zrobić. Nawet w 700. Jest kurwa super, nie? Kurwa! Aż się przejadę jeszcze gdzieś, ja kurwa będę jeździł cały dzień teraz tym autem. Wydech o hak holowniczy na tych. Chyba coś się urwało właśnie. Wydech o hak holowniczy napierdala. To jest szybka robota, szybko to ogarnę. Chyba że coś się rozjebało właśnie, nie wiem, co spadło. Może klucz po prostu się przesunął, bo mam w kole zapasowym klucze, w razie czego. Jest zajebiście. Następny mod, kurwa, stabilizator. Tylko Iwana deportują. Pozdrowienia dla Iwana, który mi zajebiście pomógł. Dzięki, Iwan, w chuj. Opłacało się napierdalać te 2 miesiące. Chociaż dobra, miesiąc czekania na część, tak? Polecam, polecam każdemu, jest dobrze w chuj. Przyszedł mój kolega Iwan mi pomóc. Przedstaw się, Iwan.
Всім привіт, я оце тут працюю, мені платять 5 злотих за годину. Я взагалі цього мужика не знаю, я не знаю, нахуя він. Він мені каже, іди сюди, я тобі конфетку покажу і буде щось робити. І він мене заставив робити, коротше. Коротше, якщо можете, дзвоніть, я все.
To mój kolega ze studiów.